I witam serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Jak widać, stoi tutaj różowe pudełeczko i w tym pudełku mamy ogłowie. E, więc no, ogólnie dzisiaj je otworzymy, ja je już widziałam, ale nie próbowałam go jeszcze założyć na żadnego konia i dzisiaj to zrobimy, ale wam najpierw pokażę. Czyli jakby muszę, tutaj otwieramy pudełko, jest taka karteczka. No to jest niemieckie, ale jak coś, to no. I tu mamy ogłowie. No, tu on na bok. To pudełko zatrzymam i też będę je kiedyś ten używać. Dobra, otwieramy. Ok, musiałam puścić kota, ale otwieramy tutaj. E, no jest czarne, jak widać. Tu mamy wodzę. Zaraz wam pokażę dokładniej. Tu mają takie brokat. I tu takie gwiazdki. Na drugiej stronie jeszcze jest taki frędzel, ale on odpadł na tamtej stronie. I ogólnie to ogłowie ma być dla Su, yy, więc yy, kot drapie konia. Yy, mam nadzieję, że będzie jej pasować, bo no nie wiem. I tak wygląda. Jest to chyba high jump, ale nie jestem pewna, ludzie, ja się tak nie znam na ogłowiach. Yy, więc ma taki piękny naczółek, też super brokatowy. No, i idę je przymierzyć jakiemuś koniowi i mam nadzieję, że będzie pasować Su. Jak nie, to chyba Sznipi będzie. Okej, okay, ubrałam jej to ogłowie i wygląda ślicznie, tak, tak serio, bardzo ślicznie, zaraz wam pokażę. Ym, tylko ją wezmę i y, tam wezmę tam, gdzie to będziecie też widzieć dobrze. Ale, oj, super, wody spadły. Um, musiałam to też wszystko dobrze ustawić, um, bo było trochę za dużo na niektórych miejscach. I już widzicie. Wygląda serio ślicznie. Ten naczółek tak się błyszczy. W tej kamerze nawet to nie wygląda tak błyszcząco, ale on się tak błyszczy i jutro będzie trening. No dobra, to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nawet jak było trochę krótkie. No ale jak ym, już wiecie, no chciałam po prostu wam pokazać to ogłowie i zaraz też zobaczę, czy będzie pasować Sznipi. Yy, a jak tak, no to zobaczycie na szorcie. Więc no, fajo.